Zobaczcie, co się stało w Sonic Speed Simulator. Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, i mieliśmy przepotężny update Sonic Simulator, słuchajcie, który jest naprawdę mega kozacki, słuchajcie, mamy nowe postaci i pokażę wam, słuchajcie, teraz jak możecie ultra, ultra, ultra szybko odblokować, słuchajcie, nowe postaci z Beach Party, słuchajcie, czyli ogólnie Amy oraz, moi drodzy, Summer Sonica, który jest, słuchajcie, naprawdę przekozacki, ale, moi drodzy, kosztuje on aż osiemset, no, osiemset prawie robuxów, słuchajcie, ale teraz wam pokażę, słuchajcie, jak możecie go naprawdę bardzo, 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 bardzo szybko, słuchajcie, odblokować bez użycia robuxów i naprawdę, moi drodzy, bo zobaczcie, żeby go odblokować, trzeba uzbierać siedem i pół tysiąca hot dogów, a ja wam, słuchajcie, pokażę, jaki jest najszybszy sposób na hot dogi w tej całej gierce, słuchajcie, i tym sposobem naprawdę mega szybko, słuchajcie, odblokujecie właśnie tego Sonika, słuchajcie, totalnie za darmo, bez, słuchajcie, żadnego płacenia robuxów i tak dalej. W każdym razie pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, koniecznie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony, słuchajcie, skin z nowego update'u, bo słuchajcie, nie dość, że mamy właśnie Amy, moi drodzy, mamy, mamy tutaj Summer Sonica, to, moi drodzy, za siedem dokładnie dni, słuchajcie, będzie, zobaczcie, naładowany Sonic Metal. Zobaczcie, Metal Sonic będzie naładowany już za siedem dni i naprawdę tu się stanie coś mega kozackiego i naprawdę, słuchajcie, boję się, co się stanie w tamtym świecie. Coś, moi drodzy, czuję, że tam będzie naprawdę mega dym i pamiętajcie, aby koniecznie, słuchajcie, wpaść na Discorda, Instagrama, grupę w Robloxie oraz, słuchajcie, na moją grupę właśnie w Robloxie, są takie fajne koszulki, moi drodzy, które właśnie mam na sobie, słuchajcie, więc polecam wam bardzo, słuchajcie. No i naprawdę, naprawdę kozackie rzeczy nas czekają, zobaczcie, ogólnie w dalszym ciągu możemy zdobyć, słuchajcie, tego Green Hilla tutaj, Master Chao. I, masz, i mamy, zobaczcie, tutaj fajny plakat, w ogóle nie wiem, czy on był tutaj wcześniej, ale fajny plakat, słuchajcie. No i, moi drodzy, czeka nas naprawdę coś mega kozackiego. Posłuchajcie, teraz ogólnie, zobaczcie, żeby uzbierać e, tą Amy i Sonika, trzeba, moi drodzy, zbierać hot dogi. No i, moi drodzy, te hot dogi spełnią się ogólnie dookoła nas, zobaczcie, ogólnie jak pewnie widzicie, to tutaj są te hot dogi, zobaczcie, tutaj na przykład mamy te hot dogi i teraz, moi drodzy, zaraz będę miał już, zobaczcie, sto hot dogów i odblokujemy, słuchajcie, pierwszego peta, zobaczcie, tutaj są też hot dogi i zaraz, słuchajcie, odblokujemy tego pierwszego peta, dokładnie, moi drodzy, mamy, mamy, zobaczcie, pierwszego peta, zobaczcie, udało nam się, odblokowaliśmy go i teraz, moi drodzy, zobaczcie, że mam po prostu nowego peta, który jest, słuchajcie, bardzo fajny, który, o, to jest ten, słuchajcie, to jest Beach Chao, zobaczcie, wezmę go sobie. No i, moi drodzy, teraz wam pokażę, jak możecie bardzo, bardzo szybko, słuchajcie, uzbierać potrzebne hot dogi na właśnie, słuchajcie, nowego, e, nowego Sonic. A w ogóle zobaczmy tylko, słuchajcie, czy się pozmieniała tylko jedna rzecz, słuchajcie, właśnie tutaj, zobaczcie, w Chemical Plancie, jestem mega ciekaw, zobaczcie, coś tutaj się, słuchajcie, zmieniło, zaraz zobaczymy. No i teraz, moi drodzy, znajdujemy się w Chemical Plancie i czy coś się tutaj zmieniło, zobaczcie, w dalszym ciągu mamy Coming Soon Chao Upgrade, słuchajcie, czyli Chao Upgrade'ów jeszcze tutaj, słuchajcie, nie ma. I, moi drodzy, pytanie, czy coś się zmieniło. Zobaczmy, słuchajcie, ile kosztuje Stealth Suit Sonic, czy on coś po tanio, słuchajcie, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów chyba, czy, czy chyba tyle samo, słuchajcie, kosztuje, ale czy coś się tutaj, słuchajcie, zmieniło? Czy coś się zmieniło, moi drodzy? Nie widzę, żeby coś się zmieniło, zobaczcie tutaj, więc chyba, moi drodzy, tutaj się na razie nic nie zmieniło, więc słuchajcie, wrócimy sobie teraz do naszego świata tutaj i pokażę wam, słuchajcie, teraz właśnie, co takiego zrobić, żeby ultra szybko odblokować, słuchajcie, właśnie tą Amy oraz, moi drodzy, Summer Sonica. Już wam pokazuję. W ogóle zobaczcie, jaki tutaj mamy słodki, zobaczcie, piknik tutaj jest. O Jezu, jaki to jest słodki, zobaczcie, mamy tutaj piknik, jak śmiesznie w ogóle. W każdym razie, moi drodzy, jak pewnie widzicie, O, ogólnie hot dogi, które musimy uzbierać, słuchajcie, są zlokalizowane w kilku miejscach. No i moi drodzy, jak ich nie widzicie, to po prostu wejdźcie sobie tutaj i wyjdźcie, słuchajcie, sobie z tego eventu. I teraz tak, moi drodzy, hot dogi są przede wszystkim tutaj, zobaczcie, w tym miejscu są hot dogi. Hot dogi są, słuchajcie, tutaj i hot dogi są, moi drodzy, dokładnie tutaj na obrzeżu spawnu, zobaczcie, o tutaj. No i moi drodzy, one później się ciągną tutaj, tutaj, tutaj i najwięcej hot dogów, słuchajcie, jest właśnie o tutaj w tym miejscu, zobaczcie, tutaj, tylko trzeba na nie trafić, słuchajcie, bo ja nie potrafię biegać, zobaczcie, jestem za szybki. O tutaj, moi drodzy, jak na nie traficie, to zobaczcie, tutaj jest właśnie najwięcej hot dogów, o tutaj, zobaczcie, w tym miejscu. No i teraz, moi drodzy, oj, tutaj nawet są hot dogi, zobaczcie, tylko trzeba na nie trafić. I już wam mówię, słuchajcie, co zrobić, żeby najszybciej odblokować właśnie te nowe postacie, zobaczcie, ogólnie te hot dogi są na obrzeżach, zobaczcie, e, obrzeżach całej tej trasy, zobaczcie, ich ogólnie jest dużo, ale moi drodzy, z tego co wiem, to one się niestety dosyć długo respawnią. I już wam mówię, słuchajcie, co trzeba zrobić, żeby jak najszybciej te hot dogi właśnie, moi drodzy, zdobyć. Otóż, to co musicie zrobić, moi drodzy, to najlepiej pójść na spawna. I teraz tak, jeżeli nie widzicie hot dogów, bo słuchajcie, czasami one się bugują, to po prostu wejdźcie sobie w to beach party, o tutaj, i po prostu wyjdźcie z tego, po prostu wejdźcie i wyjdźcie, co nie? I one się wtedy pojawiają. O tutaj na przykład się pojawią wtedy powolutku i się zaczną, słuchajcie, renderować. I teraz tak, najszybszy sposób na to, żeby, słuchajcie, zdobyć te hot dogi, bo zobaczcie, ile już mam tych hot dogów, mamy ich, słuchajcie, sto siedemdziesiąt dwa na siedem i pół tysięcy, więc naprawdę, naprawdę dużo. siedem i pół tysiąca w sumie, moi drodzy. No i teraz tak, to co musicie zrobić, moi drodzy, a w ogóle czy mam jakieś nowe rzeczy w sklepie? Zobaczcie, nie przypominam, nie widzę, żeby, słuchajcie, to było coś nowego. Game Passy, boosty, słuchajcie. Nie no, chyba, moi drodzy, nic takiego nie ma, ale ogólnie polecam wam mieć magneta, ale moi drodzy, tak, to co musicie zrobić, żeby jak najszybciej odblokować, słuchajcie, właśnie tego Sonika, to niestety, moi drodzy, potrzebny do tego czegoś będzie wam, słuchajcie, prywatny serwer. Ja ogólnie, słuchajcie, mam prywatny serwer, słuchajcie, właśnie jestem tylko ja na tym serwerze. I teraz tak, co robicie? Spawnujecie się w tym miejscu, słuchajcie, idziecie od razu na to, wychodzicie stąd, słuchajcie, i teraz tak, lecicie sobie tą trasą, zobaczcie, idziecie sobie tutaj, idziecie sobie, słuchajcie, tutaj, później lecicie sobie tutaj, później, słuchajcie, skaczecie tutaj i teraz, słuchajcie, biegacie po tym. Teraz, moi drodzy, tylko tak, one mi, one mi właśnie zniknęły, zaraz pokażę, słuchajcie, co zrobić. I teraz, słuchajcie, biegniecie sobie tutaj, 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 zbieracie sobie, słuchajcie, te wszystkie tutaj te e, hot dogi. I teraz tak, jak już, słuchajcie, zbierzecie, właśnie z tych miejsc, gdzie ja teraz, słuchajcie, je zbieram, czyli tutaj, bo tutaj, słuchajcie, dalej już ich zbytnio nie ma, ale właśnie tutaj, tam jeszcze, słuchajcie, o tutaj na tej górce, o tutaj, słuchajcie, jeszcze, to, moi drodzy, jak tylko to zbierzecie, od razu wychodzicie z serwera, słuchajcie, wychodzicie po prostu z serwera i, moi drodzy, od razu wchodzicie, po prostu od razu wychodzicie i z powrotem wchodzicie do tego serwera, słuchajcie, od razu po prostu wchodzicie na serwer, tak jak ja, słuchajcie, teraz wchodzę na serwer, zobaczcie, po prostu od razu wchodzicie z powrotem na serwer. Moi drodzy, to potrwa wam bardzo, bardzo szybko, słuchajcie, jeżeli zwłaszcza macie dobrego kompa, to po prostu z powrotem wchodzicie na serwer, to wam zajmie, nie wiem, trzy sekundy, pięć sekund, słuchajcie, zanim wejdziemy na serwer. No i słuchajcie, jak jesteśmy na serwerze z powrotem, to teraz, słuchajcie, trzeba będzie zrobić, już wam pokazuję co, moi drodzy. Jak się pojawicie z powrotem na serwerze, to, moi drodzy, od razu lecicie tą samą trasą, czyli słuchajcie, na początku tutaj wychodzicie stąd, zobaczcie, i moi drodzy, od razu lecicie po respawnowanych, słuchajcie, hot dogach, czyli tutaj, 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 słuchajcie, przychodzicie sobie tutaj i mamy, moi drodzy, zrespawnowane nasze hot dogi i możemy, słuchajcie, znowu lecieć tą trasą hot dogową.
Czyli słuchajcie, tutaj, później tutaj, teraz słuchajcie, zbieramy sobie na moście hot dogi, teraz tutaj, zobaczcie, teraz sobie tutaj, a w ogóle polecam wam, słuchajcie, być troszkę wolniejszym, żeby to zbierać, bo słuchajcie, łatwo je przegapić ogólnie, ale ogólnie teraz tak, słuchajcie, biegniecie sobie tutaj, no i moi drodzy, teraz po górce biegniecie sobie, skaczecie tutaj i zobaczcie, już mamy dwieście pięćdziesiąt hot dogów, widzicie, moi drodzy, jak szybko, i teraz słuchajcie, biegniemy sobie tutaj, no i moi drodzy, z tego miejsca sobie też zbieramy hot dogi, o tutaj, moi drodzy, tylko nie trzeba niestety, moi drodzy, na nie trafiać, bo to czasami, słuchajcie, trudno jest na nie trafić. O tutaj, i słuchajcie, zobaczmy sobie tylko, jak wygląda sytuacja na Lost Valley, czyli ogólnie po tym, jak zbierzecie po prostu z tych miejsc, to po prostu znowu wychodzicie i znowu wchodzicie, słuchajcie, i tak w nieskończoność, aż w końcu zbierzecie, słuchajcie, pójdźmy tylko do Lost Valley. Okej, słuchajcie, musimy tylko obby przejść tutaj. I moi drodzy, jesteśmy teraz w Lost Valley. I teraz, moi drodzy, jak pójdziemy sobie tutaj, zobaczymy, słuchajcie, jak tutaj jest z hot dogami. A więc dobra, jesteśmy, słuchajcie, i tutaj też mamy dużo hot dogów. W ogóle, słuchajcie, tych hot dogów jest mega dużo. I zobaczcie, w Lost Valley jest ich nawet jeszcze więcej, słuchajcie, ale ogólnie mi się wydaje, że szybszym sposobem po prostu będzie zbieranie ich na spawnie i po prostu przelogowywanie się, tak jak ja wam pokazywałem, słuchajcie, czyli po prostu wychodzicie z serwera i wchodzicie do niego z powrotem. Ale ogólnie, moi drodzy, tych hot dogów jest naprawdę dużo. Zobaczcie, nawet tutaj w tym Lost Valley jest ich nawet, słuchajcie, trochę więcej, ale ogólnie jest to bardziej czasochłonne, więc ogólnie polecam wam ten sposób ze spawnem. Ale moi drodzy, no ogólnie fajnie też sobie tutaj później pozbierać, moi drodzy, te hot dogi. I coś czuję, moi drodzy, że naprawdę szybko będzie można wyzbierać te hot dogi, aby zdobyć, słuchajcie, te nowe postacie. Naprawdę, moi drodzy, coś czuję, że to będzie bardzo szybka akcja, więc moi drodzy, dużo raczej się nie napracujemy, bo słuchajcie, no dosyć szybko się zbiera te hot dogi, moi drodzy. Już mam trzysta, niedługo, bo słuchajcie, będzie tysiąc, a później, słuchajcie, będzie siedem tysięcy, aż w końcu, słuchajcie, zbierzemy, więc naprawdę, moi drodzy, bardzo łatwo je zebrać i polecam wam, słuchajcie, robić tym moim pierwszym sposobem, słuchajcie, czyli po prostu idziecie sobie na spawna, zbieracie tam z, z okolic spawna wszystko, relogujecie się, słuchajcie, na priv server i z powrotem, słuchajcie, jeżeli nie macie priv serwera, słuchajcie, to nie wiem, pogadajcie to z kolegą, który go może ma, słuchajcie, zagadajcie do jakiegoś kumpla, który ma taki priv server, słuchajcie, no i wtedy będziecie mogli bardzo łatwo odblokować sobie, słuchajcie, te nowe Soniki i te, słuchajcie, nowe wszystkie pety, bo słuchajcie, pety są bardzo fajne, słuchajcie, Soniki też są bardzo fajne, więc bardzo wam polecam to i pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę suba z dzwonkiem i miłego, słuchajcie, zdobywania nowych Soników, słuchajcie, bo wreszcie mamy update, słuchajcie, pięćdziesiąt tysięcy ludzi aż gra teraz Sonika, więc to słuchajcie, fajnie. Więc pamiętajcie o tym, elo, nara, trzy dwa zero, siema, cześć, pa pa.